Gdzieś bardzo, bardzo daleko wędrował ktoś, na kogo czeka każde dziecko. Kto to taki? Tak, tak, to święty Mikołaj. Mikołaju, ależ tu widoki. Witam cię i wracam już do domu coś ugotować. A to mój pomocnik, pan Kracy. Do nogi, pan choć Chodź, przyjacielu, bo jestem bardzo głodny. Mikołaju, zaraz coś upichcimy. Masełko, Zio! A? Co my to jeszcze mamy? Da, la, la, la. Hmm. Ach ty, elfie łaką troszku. A, a co to? A nowy numer wieści Mikołajowych. Mikołaju? O, a co to? Cały artykuł o tobie w naszej gazecie, a twoje zdjęcie na pierwszej stronie niesamowite. Zobaczmy, co o tobie piszą. Ach, tak. Wiem, że chodzisz do przedszkola. A tutaj twoje zdjęcie. O, ale już wyrosłeś. No popatrz. Napisali też, że podobno czasami nie sprzątasz swoich zabawek. Czy to prawda? Poprawisz się? Na pewno. A ja skończę gotowanie. Włączę moją muzyczkę. I do roboty. Yeah. <laughs> Sprawdzę tylko, co jeszcze napisali w wieściach mikołajowych Może coś o Zobaczmy O, są i zwycięzcy konkursu na najbardziej kochających ciebie bliskich Poznajesz Mama i tata Oraz cała rodzina Och, jak oni Cię kochają. Pamiętaj, aby po filmie ich przytulić i powiedzieć, że też ich bardzo kochasz. Dobrze, chodźmy już do salonu zobaczyć, co mamy w mojej księdze na Twój temat. Wezmę tylko moje kakao i idziemy. Zaraz, zaraz. Gdzieś tu była księga. Na... Czy to właśnie tego szuka? Zobaczmy. O, przecież to są zdjęcia z mojego dzieciństwa. <laughs> Ale o tym może innym razem. Mikołaju, zaraz coś na to poradzimy. To moja biblioteka. Tu każdy ma swoją księgę. Zobaczmy, twoją. Zerknijmy, co my tu o tobie mamy. Mikołaju, masz już cztery latka. Podobno bardzo lubisz jeść słodycze. Chciałbym cię pochwalić za to, że umiesz już jeździć na rowerze. Wiem też, że rodzice kochają Cię ponad życie. Widzę jeszcze takie specjalne zalecenie dla Ciebie: myj zęby przed spaniem. Dobrze, a teraz zobaczmy, czy jesteś na mojej liście grzecznych dzieci. Brawo, jest Twoje zdjęcie, co znaczy, że jesteś na liście grzecznych dzieci. Bardzo się cieszę i gratuluję. O, to twój list do mnie. No, postaramy się coś z tym zrobić. Na pewno się ucieszysz. Zobaczmy, co tam jeszcze w księdze mamy napis. O, a co to za dym? Ha? Hmm. Czyżby to były moje pierniczki? Ach, może nie wszystko stracone. Zobaczmy. Coś się porobił. Nie wiem, co Chyba jednak kiepski ze mnie kucharz. Może zrobię to, co potrafię najlepiej. Zacznę rozłożyć prezenty. Tak. No dobrze, czas ruszać. O, kochane Elwy. Gotowe na podróż? A Idealnie. A teraz uruchomimy moje sanie. No dobrze. To już najwyższy czas na podróż dookoła świata. Prezenty zapakowane, tylko przydałby się jeszcze jakiś prowiant. Kochane elfy, Mikołaju, nie widzieliście może gdzieś mojego słoja z ciasteczkami? Ach, no tak, coś widziałem, jak znikały ze stolika. Dobrze sprawdzę jeszcze, tylko gdzie mam lecieć z prezentami. Hmm, zaraz, zaraz. O, to tutaj mieszkasz, prawda? Teraz to już na pewno do ciebie trafię. Ruszajmy! Cała Rudolf! Mikołaju. Zaraz, zaraz, czy ja wszystko wziąłem? O, zapomniałem o twoim prezencie. Spokojnie, coś na to poradzimy. Mam na to sposób. Wszystkie brakujące prezenty zdągnie. Szybko, szybko. A, chyba wszystko. Dobrze, prezenty spakowane, ale coś bym przegoził, a... O, a co to?